Dance Empire powstało z potrzeby stworzenia miejsca, które daje więcej niż lekcje tańca. Miejsca, gdzie ważne jest, jak tańczysz, ale jeszcze ważniejsze, co czujesz, gdy to robisz. To przestrzeń, w której każdy krok znaczy coś więcej niż technika. To historia o pasji, o ludziach, o tym, że taniec potrafi zmienić życie.
Zawsze jak tu jesteśmy, to automatycznie wszystkie problemy znikają i mam wrażenie, że mimo że każda z nas znalazła się tutaj z tak naprawdę różnych światów i nie widujemy się na co dzień, to zawsze na sali albo na parkiecie jesteśmy jak jedna wielka rodzina.
Bo faktycznie to są zajęcia, podczas których ja nie myślę o niczym, tylko o tańcu.
Mój ulubiony taniec to jest taniec gilgotaniec.
Czasem trudno uwierzyć, jak bardzo ludzie potrafią zaufać czemuś, co dopiero się rodzi. Po dwóch tygodniach od zapisów była nas już setka. Dziś, po półtora roku, prawie dwustu tancerzy. Każda z tych osób to część historii Dance Empire i patrzę na to z ogromną wdzięcznością i ekscytacją, bo wiem, że najlepsze dopiero przed nami.
Teraz po prostu bawię się tym.